Czwarta nad ranem, może sen przyjdzie, śpiewa stare dobre małżeństwo. Czasami muszą to sobie nad ranem podśpiewywać misjonarze pracujący na misji pośród Pigmejów. W Monasao żyjemy razem, a żadna forma odgradzania się od Pigmejów nigdy nie była brana pod uwagę. Wspólnie dzielimy radość, smutek, taniec, śpiew, śmiech i płacz. Gdy rodzi się nowe życie, słyszymy płacz, jęk i krzyk. W razie konieczności interweniujemy medycznie. Razem dzielimy bóle rodzenia. Gdy ktoś umiera, słyszymy specyficzne jodłowanie w całej wiosce. Już wiemy, że ktoś umarł. Razem dzielimy ból i smutek po stracie kolejnego pigmeja. Ktoś się pokłócił? Ktoś świętuje? Jesteśmy tego częścią. Dlatego misja wśród pigmejów Bayaka, choć pełna trudów, to jednak jest przepiękna. Tutaj jesteśmy jedną wielką rodziną. W wiosce na co dzień, dokładnie do trzeciej, czwartej nad ranem, słychać jeszcze śpiew i tańce w jednym z klanów. Pigmeje, a szczególnie młodzież, podobnie jak wszystko, co żyje w lesie tropikalnym, nie śpi. Tutaj nie ma pojęcia ciszy nocnej. W nocy godzina, może dwie ciszy, a resztę czasu wypełnia śpiew. Słychać tylko cykające, dźwięczące, bzykające insekty, cykady i pasikoniki. Od czasu do czasu zapieją jakieś pijane koguty, które w Afryce niekoniecznie pieją dopiero nad ranem. Tutaj każda pora dnia i nocy jest dobra na pianie, bo kogut środkowoafrykański, jak i bajaka, jest wolny i nikt mu nie będzie mówił, że ma piać tylko rano.
W Monasao na pobudkę pieje też Nduzu. Ma on niesamowity talent rozwiązywania rodzinnych i klanowych konfliktów, najlepiej o piątej rano i w taki sposób, żeby wszyscy słyszeli. I słyszą. A słyszą głównie księża z misji, bo mieszkają najbliżej. I taki właśnie jest zamiar Nduzu, który specjalnie krzyczy wtedy w języku sango, który misjonarze znają doskonale. W dni, kiedy Nduzu nie krzyczy, wioskę budzi tępy dźwięk służącego za dzwon ciężkiego bębna od tylnego koła jakiejś starej ciężarówki zawieszonego na drzewie mangowym tuż przed kościołem. Taki improwizowany dzwon wzywa chrześcijan na mszę, na modlitwy lub na katechezę. Na Kitu o poranku słońce podnosi się tak, jak i zachodzi w całej Afryce, to znaczy szybko. O szóstej rano jest już dosyć wysoko na horyzoncie. Mgła wspólnie z dymem wydobywającym się z wiecznie płonących ognisk tworzą przepiękną, baśniową, błękitną warstwę unoszącą się jakieś dwa metry nad ziemią. Kiedy mgła zaczyna się powoli podnosić, pod jej błękitną warstwą widać pierwsze ruchy dwunożnych istot. Najczęściej pierwsze są smerfusie, potem smerfetki, a na końcu większe smerfy, czyli dzieci, kobiety i cała reszta. Bajaka wychodzą zaczerpnąć oddechu radości z kolejnego dnia, który daje im Bóg. Powoli się przeciągają. Jest chłodno. Wilgoć lasu tropikalnego sprawia, że temperatura dwadzieścia pięć stopni Celsjusza to już zima. Ktoś rychło rozdmuchuje ognisko przed domem, aby pozostałe smerfy mogły się przy nim ogrzać. Wszyscy chodzą jakby w zwolnionym tempie, w nikomu nieznanym kierunku. Kobiety biegną z jakimikolwiek naczyniami do pompy z pitną wodą. Pakuła maibła! Szybko przynieście wody! Krzyczą na kobiety zaspani jeszcze mężczyźni. Nie żeby woda była ich największym przyjacielem, ale po całej nocy w dymie warto sobie oczy przemyć. Wokół ognia bardzo szybko gromadzi się cała rodzina.
Każdy oparty na stopach, kolana wystają ponad głowę, ręce wyciągnięte w stronę ognia, od czasu do czasu grymas na twarzy powodowany gryzącym dymem. Dzieci zaczynają płakać. To znak, że zbliża się woda, na którą są chyba uczuleni od pierwszych dni życia. Widocznie dym jest mniej gryzący. Kobiety szybko stawiają garnek z wodą na ogniu. Nie posłuży on do przygotowania herbaty czy kawy. Na to ich nie stać. Jeśli zostało nieco mąki z manioku, to zakręcą szybko małą maniokową pyzę, którą wszyscy podzielą się porówno. To pewnie ich ostatni posiłek do samego wieczora. W międzyczasie wyjaśniane są rozmaite konflikty, wymieniane plotki, prześmiewani są nocni tancerze, planowany jest dzień. Kto idzie do lasu, kto w pole, kto po koko, kto zostanie pilnować dziurawej chatki manguru i dziurawego garnka. Sprzed garażu, gdzie wystawione jest na stałe misyjne kowadło, dochodzą pierwsze głuche uderzenia wioskowego młotka wyklepującego maczety. Za chwilę ktoś przyjdzie na misję poprosić o limę, czyli o pilnik. Codzienny wioskowy rytuał rozpoczęty. Nagle rozbrzmiewa krzyk. Tiri! Kłótnia! Wykrzykują ludzie. Wszyscy się zbiegają do niejakiego Kułakołu, który pokłócił się o coś ze szwagrem. Zbiega się coraz więcej ludzi, bo każda kłótnia to jakaś forma rozrywki. Okazuje się, że Kułakołu, żeby zadać cios szwagrowi, wyciął własne drzewo awokado, które w tym roku wydało swoje pierwsze owoce. Pigmeje Bayaka bardzo często reagują na wyrządzoną im krzywdę w taki niezrozumiały dla nas sposób. Zazwyczaj jest to ucieczka lub zniszczenie czegoś, co należy do nich. I tak ani Kułakołu, ani jego szwagier nie będą jedli owoców drzewa, które nikomu przez długie lata, kiedy nie owocowało, zupełnie nie przeszkadzało. Można powiedzieć, że Kułakołu wyrwał przyczynę niezgody dosłownie z korzeniami.
Około godziny dziewiątej, kiedy poranna rosa już przysycha, wszyscy ruszają do pracy w polu lub do lasu, gdzie będą zbierać cokolwiek postawi na ich drodze dobry kombat. Kobiety zazwyczaj idą na ryby, na grzyby, czasami na ślimaki, gąsienice czy termity. To, co będą zbierać, zależy głównie od pory roku. Wszystko występuje okresowo. Mężczyźni w porze suchej udają się na poszukiwanie miodu lub na polowanie. W sezonie deszczowym przeglądają pułapki i zbierają rozmaite tłuszczodajne ziarna, gąsienice czy ślimaki. Kobiety, jak i mężczyźni zawsze wracają z liśćmi koko, których część sprzedadzą kobietom wioskowym, a część przygotują wieczorem dla rodziny. Zbieranie trwa do godziny piętnastej. Potem trzeba wracać i zacząć przygotowywać posiłek. Każdy przynosi swoją zdobycz. Wygłodniałe dzieci czekają z niecierpliwością i ciekawością na zawartość matczynych koszy i tego, co ukrywa za plecami tata. Kobiety kolejny raz ruszają po wodę. Zazwyczaj każdy poszukiwacz jedzenia wykąpał się już w rzece Sao, wychodząc z lasu, ale dzieci, starcy i leśne zdobycze czekają na wodę. Kolejny rytuał. Dokładnie jak o poranku. Rozniecenie ognia. Będzie on płonął w chatce całą noc, ogrzewając ściśniętą jak sardynki w puszce rodzinę. Będzie także chronić przed nieproszonymi gośćmi typu komary czy węże. Ogień to w języku Benzele moja. Jest to niemalże święte słowo, bo moja wśród Bajaka nigdy nie gaśnie, a na dodatek moje podarował pigmejom nie kto inny jak sam Kumba. No, ale po co ten cały zawrót głowy z niemogącym nigdy zgasnąć ogniem? Przecież są już tanie chińskie zapalniczki lub zapałki. Po pierwsze, tanie chińskie zapalniczki mają dwie cechy. Są tanie i są chińskie. Tanie plus chińskie równa się to nie może działać.
Po drugie, zapalniczki, mimo że tanie, i tak są dla pigmejów za drogie. Natomiast sprawa z zapałkami ma się tak, że szybko wilgotnieją i po kilku godzinach w lesie tropikalnym nadają się do wyrzucenia. Za te same pieniądze można kupić troszeczkę soli, która wprawdzie też naciągnie wilgoci, ale nawet wtedy można ją zjeść, a zapałek już nie. Bajaka rozpalają ogień na trzy sposoby. Pierwszy, niosą kawałek tlącego się drewna, od którego rozdmuchają większy ogień. Drugi sposób to krzemień, a trzeci, choć stosowany rzadko, potrafią potrzeć o siebie dwa patyki i tak wywołać ducha ognia. Ogień rozpalony, woda przyniesiona, zapada moko, czyli wieczór. O osiemnastej słońce znowu zachodzi bardzo szybko i robi się chłodniej. Znowu jakieś dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Dzieci płaczą, bo starsi każą im się kąpać w zimnej wodzie. Niektórym dzieciom rodzice, którzy odkrywają w sobie jakieś małe pokłady autorytetu rodzicielskiego, wycinają ze stóp kły piaskowe. Próbowałem kiedyś zgłębić tajemnicę rozpoczynającego się około dwudziestej cowieczornego pum, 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 pum. Drążyło mnie stale pytanie, dlaczego Bajaka zaczynają ubijać swój maniok dopiero koło dwudziestej. Przecież ciemno jest już od osiemnastej. Macie jakiś maniok? Zapytuję około osiemnastej kilka rodzin. Jamais, mon père. Nigdy, ojcze, nic a nic. I rzeczywiście po manioku ani śladu. Więc atakuję około dwudziestej, próbując namierzyć źródło moździerzowych pum, pum, pum. Wchodzę do tych samych rodzin, kobiety ubijają maniok na mąkę, a młodsze dziewczynki przesiewają je sitem. Ale przecież godzinę temu nie mieliście manioku, zapytuję zdziwiony. Ale już mamy, mon père. To dlaczego nie ubijacie wcześniej, gdy jest jasno? Bo nie chcemy, żeby ktoś widział, że mamy więcej od innych, bo wtedy przyszliby do nas jeść. To taki sposób na uniknięcie dodatkowych głodnych.
Ale przecież wszyscy teraz ubijają i słychać, że w sumie każdy ma maniok. No właśnie, mon père. Teraz nikt nie będzie chodził i prosił o maniok, bo są zajęci swoim własnym maniokiem. Oświecony tym odkryciem wracam na misję przemyśleć sprawę, a Bajaka zasiądą do pierwszego od rana posiłku, który ma miejsce dopiero między dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą. Kiedy wszyscy pojedzą, młodzież zabierze puste plastikowe butle po wodzie, które staną się na kilka godzin bębnami. Tańce i śpiewy rozpoczynają dzieci, ale błyskawicznie wokół ognia zbiegają się młode dziewczęta, które tańcem i pięknym śpiewem będą chciały przyciągnąć uwagę młodych myśliwych. Jeśli będzie pełnia księżyca, tańce przedłużą się do późnej nocy lub raczej wczesnego rana. Czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie.